Halo, halo, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Yes Your Grace. I dzisiaj jest tydzień siódmy, właśnie go zaczęliśmy. Mm, I będziemy, nie wiem co robić. Będziemy, zobaczymy co będziemy robić. O nie, brak śladu Radowian w zachodnim posterunku. Ale znaleźliśmy piekielny bałagan. Zostawili złoto i zapasy, musieli się śpieszyć. Ile? Dwa i dwa. No dobra, może być. Wasza wysokość, dzięki nowej gospodzie, be, którą zbudowaliśmy, nasi pracownicy są szczęśliwsi i pracują ciężej.
Baba mama.
Możemy teraz orać znacznie szybciej.
Mbinga ma.
Nadal musimy utrzymywać gospodę, ale chciałem przynieść ci coś ekstra za pomoc.
Topo fina pe.
Co tydzień będziemy dostawać yy, jedną sztukę złota dla królestwa.
B Y Iba double
Dziękuję. Odwiedź nas, yy, jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebować dodatkowej pomocy.
Akino pa.
Dziękuję. Fajnie. Jedno dodatkowe złoto zawsze się przyda. Mm, Wasza wysokość, tawerna, którą pomogłeś mi założyć, działa. Radzi sobie tak dobrze, że nie jesteśmy, że nie jest to tylko przerwa między długimi podróżami. Teraz jest to też sa- cel sam w sobie. Zgodnie z obietnicą zacznę teraz dzielić się z tobą moimi zyskami. Jeden kawałków złota co tydzień. Brzmi uczciwie. Zgadza się. Chyba żartujesz.
double
Uczciwie. Zgadza się. O, mam na myśli, e, oczywiście. To wspaniale. O. O. To znaczy, że chyba on zarabia więcej. <clears throat> Czy mogę sobie zobaczyć? To jest wątek główny. Tawerna. Kupiec zaoferował e, udział. Król zgodził się jeden w zamian za swoją inwestycję. Hmm. W sumie jak miałem, że chyba żartujesz. Kurde. Słabo, on pewnie tam zarabia krocie na tym. Ciekawe, czy później będziemy mogli z niego więcej wydusić. Fuck, no trochę zwaliłem. To nie powiem, że tutaj zwaliłem bardzo. Cedani.
Pa
Yy, co tam ukrywasz, mała żabko? Powiedziałeś, że nie mogę mieć kota, więc zdobyłem sobie innego zwierzaka.
Wadara biwa
Nigdy nie mówiłem, że nie możesz mieć kota, tylko nie kota Lorsuli. To ślimak, znalazłem go w ogrodach i nazwałem go Plamka.
Uaya
Niecodzienne zwierzątko i oryginalne imię. Jest fajny, ale nie jest kotem. Jest cały śliski i lepki, trochę obrzydliwy. To najlepszy zamiennik, jaki do tej pory znalazłem. Ale fajna piosenka. Może gdyby Lorsulia nie musiała wyjeżdżać, mogłabym, mogłaby mi pomóc znaleźć coś lepszego. Widzę, co tu próbujesz. E, Iwo będzie... E, nie sądzę, że twoje sztuczki tu zadziałają.
Kuwa ya Huara bayo
Lorsulia musi odejść po ślubie Iwo i będzie musiała zostać z nim, żeby go wesprzeć. Więc nie ma wyjścia i nie ma wyjścia.
Oi
Myślę, że pokochałaby Izbę Rady, ojcze. Kiedy mogę tam wrócić?
Ubaiwa.
Masz na myśli tego ślimaka, jak mu tam było? Plamiacz? Plam, Jezu Chryste! Jaki wrzask! To nie takie trudne, ojcze. Plami, dlatego plamka.
Oi.
Tak jest, plamka.
Wadarabiwa.
Obawiasz się, że przez jakiś czas nie będziesz mogła iść do Izby Rady? Król Tares będzie tam aż do ślubu.
Akraidu.
Wow, on tam cały czas siedzi? Poza tym mówiłam ci, żebyś się tam nie bawiła, prawda? Tak, ojcze. No jelo. Wieśniak.
Ya, wembowa.
Wasza wysokość, potrzebuję... E, potrzebuję małej przysługi. Hyk.
Waka boasa.
Malusieńkiej.
Bosom wako.
<clears throat> Czy miałbyś jak jakieś złoto?
Wikon bosa quack.
Jeden kawa, kawałeczek złota to wszystko z oso hosze. Dzięki temu hyk. Nie wiem, co to ma być, to ma być. Czy nie wiem. Kupę se jakieś bu bu bum buty.
Waka.
Tak, to wszystko. Jakieś nowe buty.
Ikon sabo.
Wiem, że y, to rzadkie, ale bardzo bym prosił, wdzięczny.
Ya, wembowa.
Byłbym bardzo. No więc co ty na to? Nowe buty za jeden złota?
Eu.
W porządku, ale lepiej, żeby to były buty.
Tabu.
Waka bosom wako.
Dziękuję, wasza wysokość. No, oby to były buty, bo jak co innego, to chyba typie. No.
Oi debo.
Wasza wysokość, moja wioska została najechana przez niezgadne.
Abawa.
Na ich sztandar jest potwór.
Oi bai oi bai de.
Nie, wcale nie. E, na pewno byli miejscowi, ale byli uzbrojeni.
Oi bai de.
Nasze zapasy żywności i bydło zostały skradzione.
Koi bai.
Będziemy bardzo wdzięczni za twoje wsparcie. Hmm. pięć, siedem złota. Czy mogę sobie, mogę sobie na to pozwolić? Tylko teraz pytanko. Czy wysłać może generała? Czy tego? Nie, generał nam się przyda.
Oi.
Dam ci złoto.
Obawa.
Mam nadzieję, że zrekompensuje to wasze straty.
Doi.
To powinno wystarczyć.
Doi boa.
Jesteśmy bardzo wdzięczni. No i fajnie. Kupiec. Wasze... O, ho, ho, eluwina typie. Wasza wysokość, zostałem okradziony.
Boo.
Byłem w drodze do Hagos, kiedy grupa zbirów zgromadziła, yy, mo-, zagroziła mojemu życiu, jeśli nie oddam im wszystkich moich dóbr.
Boo.
Teraz nie mam nic i nie mam dokąd pójść.
Boo.
Czy jest szansa, że mogę liczyć na twoje wsparcie? E, próbujesz mnie oszukać. To złoto. Wyślę generała. To oczywiste ryzyko w twoim zawodzie.
Uba.
Straże. Nie, wasza wysokość, mówię prawdę. To byli ladowiańscy barbarzyńcy.
Kaiwada.
Spędzisz trochę czasu w naszych lochach.
Bye bye bye.
Powinniśmy powiedzieć Lady Ad, że znaleźliśmy jej złoczyńcę. A on sobie tak po prostu poszedł? Ja myślałem, że tutaj będą straże, go zabiorą. No bo.
Można i tak, można i tak.
Kabawi.
Wygląda na to, że Radowia ma naśladowców.
Ubawa.
Inni bandyci teraz łatwiej... E, mogą teraz łatwiej uciec od odpowiedzialności.
Iwawa.
Wie, e, wiedzą, że wina spadnie na Radowian i mają, i mają nadzieję, że ich nie będziemy szukać. Po ślubie wszystko się ułoży, jestem pewien, wasza wysokość.
Ayobai.
Oby. Mapa. Został nam jeszcze północny posterunek. No, więc go wyślijmy. Potwierdź generała, wysłano. Fajnie. Dobra, no to se wstańmy. Tylko se kabel muszę tutaj wziąć. I pójdźmy. Zobaczmy, co się dzieje. O, lochy.
B T B
Kupiec, wasza wysokość, naprawdę nie rozumiem, dlaczego tu jestem. Próbowałeś mnie oszukać.
Kupawa.
Myślisz, że nie znam twoich brudnych sztuczek?
Kuiwaya.
Lady Ada powiedziała mi, co zrobiłeś. Och, Lady Ada, nie wiedziałem, że się znacie. Ha.
L T B B
Wiesz dlaczego.
Kua. Kupawa.
B.
O, no dobra. No, czyli jest oszustą. Oszustą. Hmm, kochanie, jakie idą przygotowania?
Imo.
Tibawo.
Czy Lord Surya?
Eko.
Nie, bardzo się o nią martwię.
Bastinas.
Przez ostatnie kilka dni nic nie jadł.
Iwana.
O fuck. Mam nadzieję, że nam wybaczy pewnego dnia. A jak się trzymasz?
Palonkula.
Wszystko z nią w porządku. Myślę nawet, że, że mogę y, się dziś wyspać.
Umba iya.
Poczekaj, nie. Wszystko jest na mojej głowie. Co powinniśmy zjeść? Gdzie dostanę sukienkę?
Ibana.
No dobra. Papa. Drzwi. Sala tronowa. Teraz to idzie troszkę szybciej, dlatego chyba zrobię sobie dwa tygodnie. Tylko najpierw jeszcze zobaczę sojusznik. O, Ada, zaproś. Tak, bo schwytaliśmy tego typiarza. Eee, no dobra. No to chyba tyle. Koniec i jeden tydzień do ślubu. Jo, ile hajsu mam. Ta tawerna. Z tej tawerny mogliśmy chyba więcej sobie wziąć tego złota. No i dobra. Mm. Tych podatków mało zbieramy, no ale dobra. Zatrudnij zespół. No zapisz i kontynuuj. Bardzo chętnie to zrobię.
O.
Królowa chciała się z tą zobaczyć, wasza wysokość. A, okej. Generał. Na północnym roiło się od radomiańskich szumowin. Eee, udało nam się wyciąć większość z nich. O, i chyba nikogo nie straciliście? Ciekawe.
Babayawo.
Bez radomiańskich posterunków myślę, że jesteśmy gotowi na wesele. No i fajnie. Lady Ada, wasza wysokość wzywałaś mnie.
Kwana hira.
Przypomnij mi, jak wyglądał złodziej. Znalazłem twojego złodzieja.
Kuiwaya.
Umieściłem tego człowieka w lochach. Gdzie jego miejsce?
Uba atako.
Wasza wysokość, jeśli mogę... Się... E, wasza wysokość, jeśli mogę, czy mogę go zabrać ze sobą?
Oczywiście, zrób nim co tylko zapragniesz.
Ishdana.
Nie martw się, wasza wysokość, pokażę mu, gdzie jest jego miejsce.
Kuwa uba.
I oczywiście możesz liczyć na moją pomoc podczas nadchodzącej bitwy.
Iwa ua.
Nie mam wiele do zaoferowania, ale lepsze to niż nic.
Badoika.
Cieszę się, że zostaliśmy sojusznikami. Dobrze cię, e, dobrze mieć cię po naszej stronie.
Ishdana.
Cała przyjemność po mojej stronie. To wszystko. No i mam sześćdziesięciu typów dodatkowych. Niby nic, ale tutaj tyle, tutaj tyle.
Eka ua.
Daj mi znać, jeśli czegoś potrzebujesz. Pietro.
The Matigan
Wasza wysokość, zaczynam myśleć, że może jesteś w to zaangażowany.
Ese no.
Ja, co ja mówię? Dlaczego miałbym to powiedzieć? E, dlaczego miałbym mówić komuś, kogo znam, że on wie? Lepiej odejdę, mogę odejść, prawda? No, jakiś jest nienormalny.
Stena.
Oi.
Lord Surya, w końcu wyszłeś.
Austa aka.
Czy możesz przyjść i spotkać się ze mną na murze? E, kiedy będziesz miał chwilę? Chciałem z tobą porozmawiać.
Kuwaya.
Oczywiście. O, może wreszcie... No ciekawe, ciekawe co nam powie.
Owude ena.
Wasza wysokość, przyszłam tutaj, aby prosić o pomoc.
Inasta bush.
Mój ojciec jest bardzo chory na gorączkę. Pomóż mi.
Bana uta.
Jest blady jak duch, cały czas się trzęsie i poci.
Balahuna.
Próbowaliśmy leczyć gorączkę zimną wodą oraz odkładami z masła, cebuli i czosnku.
Alasta wa.
Daliśmy mu miksturę z piołunu i mięty.
Izu kana.
Nawet próbowaliśmy spuszczać złą krew pijawkami.
Kalata.
Obawiam się, że może nie wytrzymać kolejnej nocy.
Ubahe.
Nasza, e, wasza wysokość, gdybyśmy mieli do, e, dostępną dworską wiedźmę, mogłaby dorad-, e, poradzić sobie z tymi chorobami.
Uba.
To prawda, powinieneś zgłosić, e, że szukam jednej.
Kaboa.
Co do twojego ojca. Szukaj, w, e, spróbuj znaleźć uzdrowicieli w pobliżu lasów. Albo masz, weź, weź to złoto. Złoto nam się przyda. Choć... Dobra.
Rabate barwa.
To powinno wystarczyć, by kupić lekarstwo yy, lub zapłacić uzdrowicielowi.
Kamba fanase.
Emir. Emir może go wyleczyć. Jest drogi, ale to wystarczy.
Tuna fun.
Dziękuję, wasza wysokość. No i fajnie. Czy mogę, kiedy y, zmieni się na zielony, ale gdy zdenerwujesz niektórych lordów, ich y, imię będzie czerwone. Zazwyczaj oznacza, że nie możesz y, już się z nimi sprzymierzyć. Król Talys. Hmm. Dobra. To idźmy. E, Izba Rady Królewskiej. Właśnie tutaj chciałem pójść. Król Talys. E, jak się ma twoja żona?
Dabo.
Nie widziałem Palomy od lat.
Boya.
Czy choroba trwa? Dlaczego jesteś taki ciekawy? Tak, wciąż jest chora. W przeciwnym razie nawet by mnie tutaj nie było.
Pluda woy.
Jak już mówiłem, to nie twoja sprawa. E, co się dzieje w Atanie?
Bi woy.
Czy Jez i Berawia e, rozwiąz- rozwiązali już swoje wojny?
Bi babo.
E, o co znowu walczyli? Tereny? Guślarstwo?
Swoja.
Nie wiem i nie chcę się dowiedzieć. Mam własne problemy.
We bai.
Czy Hagos wszystko w porządku?
Kuyoya.
Zawsze e, chciałem odwiedzić twoje piękne miasto.
Pluda swada.
Dlaczego nie pojedziesz? Idź i przekonaj się, jak to jest. Z pewnością jest lepsze niż ten padł.
Wata dabo.
Chciałbym... Chciałbym dowiedzieć się trochę o twoim synu przed, wiesz, małżeństwem.
Fly.
E, co jest do powiedzenia? Iwo ma królewską krew i sporo płacę za jego mentorów, e, aby upewnić się, że będzie co najmniej w połowie tak mądry jak ja.
Hey,
E, zostawisz mnie w spokoju, Eryk, próbuję się tutaj skoncentrować. Jesteśmy prawie gotowi. E, znalazłeś już coś?
E.
E, czy te książki są przydatne?
Fly.
E, leczenie gorączki, jak zapobiegać czerwonce, coś o malarii.
Oida.
Wszystko to bezużyteczne. Jesteśmy prawie gotowi na ślub.
Yaboa.
Przygotowania e, się na to e, od tygodni.
Oi bye.
Zarezerwowaliśmy kwieciarkę.
Doi.
Kupiłem dekorację na tron.
Koiba?
Będziemy mieć koncert na żywo.
Oya dayo.
Nie było potrzeby. Chcę tylko, żeby już było po wszystkim. Kogo obchodzi jakieś głupie e, dekoracje? Ważne są ślubowania.
Flare oi.
Nienawidzę ślubów. Ludzie zapomnieli, czym tak naprawdę są.
Wanda bayo.
Och, cóż, i tak będzie niezła impreza. Zobaczymy się na miejscu.
Flare.
To pewne. No, też mi się tak wydaje. Dobra, ogrody. Zadanie.
Ipak.
E, jak się masz?
U.
F, to jest tak nudno.
Kuku.
E, jesteś gotowa?
Akana istile.
Tak. Mam jeszcze jedno pytanie, które muszę zadać.
Koi.
Esina.
Tak, czy Plemka też może pójść na ślub?
O.
Cóż, chyba tak, ale musisz trzymać go przy sobie.
Daboe.
Iwinda.
Zawsze trzymam go przy sobie.
Dabo.
Dobrze, może przyjść.
Ibaboe.
Nie zapomnij pożegnać się z Lorsulią. Wyjeżdża zaraz po ślubie. Dobrze, muszę się pożegnać z Dustym.
Ebo.
Wszystko będzie dobrze. Mała żabko.
Pake.
Tak, ojcze, jesteśmy prawie gotowi.
Boya.
Uwa- wygląda na to, że szykuje się całkiem niezły bankiet.
Istomo.
Tak, dla ciebie, dla ciebie będzie, nie dla Rosuli.
Inakova.
Nadal nie mogę uwierzyć, że wyjeżdża.
Oya.
Mam nadzieję, że zaprzyjaźni się z księciem Iwo.
Ivo.
Nie sądzę, że będzie chciała.
Daboa.
Wiem. Eee, chciałbym mieć więcej czasu na znalezienie księcia, ale tak właśnie musi być.
Boy.
Atuna.
Uważaj na siebie. No dobra. Eee, królewska sypialnia. Uuu. Jaka fajna sukienka.
Ana.
Kochanie, jakie dam przygotowania?
Uva. Mamo.
Wszystko prawie gotowe, oprócz ostatniej rzeczy.
Ajipa.
Wybór sukienki. Pozwolę ci czynić honory. Okej. No nie, to jest taka średnia. To jest taka aż chyba za bardzo. To jest spoko. To wygląda ładnie. To jest taka za bardzo, no.
Ikana.
To jest taka uniwersalna. Nic specjalnego, ale za dwadzieścia pięć sztuk złota nie możemy oczekiwać zbyt wiele.
Uestela. Avampa.
Więc co o tym myślisz? Ten bu ten bufista, tak? E, pozwól mi pomyśleć.
Estina.
Nie ma się nad czym zastanawiać.
Ulas. Kovo.
Ta, bu, fiesta.
Ike.
Sukienka.
A i.
Och, spójrz na te puszyste, pus, puszyste, zdobione dzieło.
Ina.
Czyż nie jest piękna?
Kalana.
pięćdziesiąt kawałków złota to nic za taką elegancję.
Astinas.
pięćdziesiąt? Co zatem powiesz? Ta jest tą jedyną.
Bala.
Pozwól, że powiem ci, jak się mają inne suknie do tej. Nie mają się. A ta?
Ah.
Uch, ta na pewno się nie nada.
Ahuma.
Znalazłem ją w skrzyni z moimi starymi ubraniami. Nawet trochę śmierdzi.
Hama bu.
Nic nas e, to nie będzie kosztować, ale co sobie wszyscy pomyślą, więc tabu jasne.
Ala.
<laughs> E,
Iwana. Kabibas alakavun. Ainiba.
myślę, że wygląda całkiem ładnie. Nie stać nas na to, kochanie. Nie! No chyba sobie żartujecie. I co, mam tamtą wziąć?
Kuvina. Endo. Ina aliba. Oka inu ti a ikana.
Kaboy.
Ta sukienka jest ładna.
Uva.
Ach, nie martw się o koszty.
Awanasti.
Bank powiedział, że pomogą nam sfinansować tę sukienkę, więc jest prawie za darmo.
Ei.
Jak to ma dokładnie wyglądać?
Tubala.
Nie wiem, rozłożę koszty czy coś, nie martw się o to.
Olakava.
Nic nas to nie kosztuje, dopóki nie, skoń nie skończy się ślub. <sighs> Pożyczkę na to możemy wziąć. Ja bym wolał tą kupić, serio. Ta
Ibabo.
Ikana.
sukienka, ale...
O.
Akanu eliba vanilas.
A, dobra.
Kabibas. Uba.
Hmm. A na to mnie można?
Iwana. Jana. Evaka.
Ah. Ah.
No jak, no to tam mogą nas pożyczyć, a to nie.
Kalana. Kati. Endo. Kuvu.
O Jezu Chryste. No tamtej nie damy, no.
Ainiba.
Dobra.
Ana as umbala.
Doiba.
Avampa.
No dobra.
Remo. Imo.
Przynajmniej na razie nie musimy. Jak się trzyma? Jak się trzymasz?
Inoha.
Jestem taka szczęśliwa.
Ikana.
Nasza córka wychodzi za księcia.
Di alba.
Księcia, nie barbarzyńskiego Radowiańczyka.
Tubala.
Wiedziałam, że wszystko się ułoży.
Bunas.
W porządku, zostanę tutaj. No kurde, słabo. Ja bym to brał. No dobra. Generale. To wszystko.
Koi. Odoiba.
No dobra. No to drzwi. Idziemy na mur. Siema.
Uvana.
Ach, to ty. Chciałeś mnie widzieć.
Eshteme.
Przepraszam, że nakrzyczałem.
Eshtula.
Nie miałem tego na myśli, kiedy nazywałem cię głupcem.
Ufunuma.
Chciałbym tylko, żeby było inaczej.
Unakasta.
Chciałbym tylko móc spędzić te kilka ostatnich dni, będąc z tobą, a nie złoszcząc się na ciebie.
Ta.
Wiem, kochanie. Kocham cię, ojcze. Też cię kocham. Kocham cię bardziej niż cokolwiek innego na świecie.
Abiga.
Tila.
Wiem. O, przytulili się.
Doiba boy.
Nienawidzisz, e, kiedy tak się e, cię nazywam, ale wciąż jesteś moją Luli.
Ovuna.
W porządku, tato.
Adono.
Będę zatem tęsknić.
Obanwa.
Moja matka przygotowała niezłe wesele.
Alakana.
Twoja matka. Tak, lepiej się przygotuję, zanim mnie znajdzie.
Tabo.
Do zobaczenia na imprezie, kwiatuszku. Dusty. Miał.
O, no dobra. No to mamy wszystko zrobione. Idziemy tutaj.
Uwai.
Mm, dobra.
Iwa.
No i wydaje mi się, że to będzie... Nie, jeszcze tydzień ósmy zacznijmy. Eee, e, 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 e. Nic nie muszę robić. Ty, no popatrzcie, jak ładnie. Zapisz i kontynuuj w takim razie. Królowie Davern i Atany zawierają traktat sojuszniczy, aby połączyć siły przeciwko Radowi. Let's throw a party! Pięknie. Uch, nienawidzę tej sukni.
Yeah.
<laughs> Wiedziałem.
Foi
Wiedziałem. Jestem przytłoczony pięknem mojej e, nowej żony.
Hoi. Dai side.
Będę zadowolony z towarzystwa, jestem pewien.
Fladai.
I e...
Fly.
Cholera, co on zrobił? E, nie no, będę się śmiał.
Oi.
Iwo, wszystko w porządku?
Sado voi.
Oczywiście, wszystko ze mną w porządku, dziękuję.
Wasado.
No więc, e, jak mówiłem, firma, moja żona tak e, za to.
Flaria. Foi. Swaya.
Wybacz mi, ja... Um, ojciec powiedział, że powinienem wygłosić jakąś mowę.
Fly fly.
Nie byłem pewien, co powiedzieć. Miałem nadzieję, że cię nie obraziłem.
Swai.
Wyglądasz, cóż, to duża sukienka. <laughs> Wiedziałem.
Fly.
O. Przyzwyczaisz się do niego. Wciąż jesteś lepszym wyborem. Nie, no to nie. Iwo to dobry chłopak.
Abuya.
Nie pozwoliłbym ci poślubić kogoś nieodpowiedzialnego. Wiesz o tym, prawda?
Estina.
Trochę niezdarny oczywiście, ale z tego wyrośnie.
Oi.
Będę się zbierał, jeśli pozwolicie.
Oi.
Talys.
Kaboa.
Mówiąc o Radowianach.
Flada oi.
To przypieczętowuje umowie. Dostajesz armię, ja mam pełny dostęp do archiwów.
Oye das.
Nie byłem pewien, czy uszanujesz moją ofertę. Dlaczego tak myślisz? Jestem... Dlaczego tak myślisz?
Oya. Suai.
Jesteś rodzinnym człowiekiem, prawda?
Saya koi.
Nie sądziłem, że chcesz już y, pozwolić swojej córce opuścić gniazdo.
Yaboa.
Uwierz mi, druga opcja nie wydawała się lepsza. I impreza trwała. Wszyscy byli zajęci jedzeniem wyszukanych potraw, piciem, coś tam nie zdążyłem. Szukałem go wszędzie. Sprawdziłem każdy garnek, nawet w kuchni.
Obai.
Nie martw się, znajdziemy go, cydanie.
Zutui.
Ta sałatka wygląda zaskakująco yy, smakowicie.
What
Co to kaladursk przepis? Spójrz na tę sukienkę.
Ekanaka.
Zastanawiam się, jak młody książę znajdzie coś pośród tego.
Zadai.
Te ślimaki są wyjątkowo niedogotowane.
Ekanu.
Tfu. Jakie ślimaki? To nie jest część menu. Plank. Impreza toczyła się najlepiej niż ktokolwiek się spodziewał.
Flada war.
Słuchaj, myślę, że zmarnowałem...
Flada oi.
Spędziłem wystarczająco dużo czasu z gośćmi.
Flada yui.
Naprawdę muszę wrócić do archiwów, jeśli, więc jeśli nie masz nic przeciwko, odejdę.
Zari.
Tally, za szukać.
Zudai.
Idziesz tak wcześnie?
Zadoi.
Toast, toast, wypijmy. Wypij z nami przynajmniej jeszcze jeden.
What Play.
Widzisz, idealny czas. E, po tym dostanę trochę spokoju za młodą parę.
Play.
Jak wypił? <gasps> Trucizna. Aż do nieszczęsnego toastu. O nie.
Ulash.
Eryk, zrób coś. Y, wyślij po lekarza.
Gaba.
Rusz się. Talys runął na ziemię, zanim ktokolwiek zdążył zareagować.
Ubana.
Nie, on nie jest. Czy on...
Fly.
Ojcze? Wasza wysokość?
Fly.
Ojcze? Chyba umarł.
Fly.
Jak, jak mogłeś, Eryk, jak mogłeś w ogóle na to pozwolić?
Fly
Eryk, ugościłeś nas w naszym, za co jesteśmy wdzięczni, ale za to to jest poza naszym pojęciem. Jako gospodarz poniosłeś porażkę, jesteś odpowiedzialny za wydarzenia dzisiejszej nocy. Talys, król Atany, nie żyje. Iwo, jesteś jedynym synem Talysa. Nie masz wyboru, musisz wziąć na siebie ciężar korony. Śmiało, Iwo.
Swoja.
Eryk, nie mogę w to uwierzyć.
Fleda swata.
Nie zostawiasz mi wyboru jako nowy król. Moim pierwszym rozkazem jest wstrzymać armię, którą obiecał ci mój ojciec.
Fly. Fleda boy.
Nie będę płacił za żadnych agentów. Eryk, jesteś odpowiedzialny za śmierć Talysa. Chyba, yy, że udowodnisz inaczej w sądzie królewskim.
Swoja.
Od tego czasu Dawer nie otrzymał wsparcia Atany.
Ej.
Lorsulia, spakuj swoje rzeczy, zabieramy mojego ojca do domu.
Kua.
Czekaj, nie, nie możesz tego zrobić. Wasza, wasza wysokość, ślub się skończył. Ślub został z, zostały złożone, małżeństwo wciąż trwa.
Ina.
Miej odwagę, kochanie. Królestw, twoje królestwo posiada agentów do wynajęcia. Zostaną wymienieni tutaj. Aby agent był dostępny w następnym tygodniu, musisz mu zapłacić. Aby zatrudnić agenta, kliknij przycisk z jego imieniem. Koszt zostanie dodany do podsumowania. Stan, generał. No nie, musimy płacić za generała. Ech, no fuck, i mamy teraz tylko sto sześćdziesiąt wojska. No niedobrze, niedobrze. No ale trudno. Grebno, tydzień dziesiąty. No dobra. Więc ja myślę, że możemy skończyć na tym. E, chyba tak mi się wydaje. Był to trochę dłuższy odcinek. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Możecie zostawić lajka oraz łapkę w górę oraz jeszcze lajka ewentualnie i subskrybera jak chcecie. Dziękuję wam, do zobaczenia w przyszłym odcinkach i siema!